Jeju, moi drodzy, przy moim domu jest coś strasznego, zobaczcie, co tam w ogóle jest! Jeju, co to w ogóle jest? Dobra, muszę szybko uciekać stąd. Jeju, co to w ogóle ma znaczyć? O co chodzi w ogóle? Czy wy to w ogóle widzicie? Tam stoi coś przy moim domu, wyszedłem sobie z domu, moi drodzy, cześć, w ogóle, cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Jeremi i dzisiaj dzieje się coś strasznego. Słuchajcie, byłem w domu moim, który jest za tymi drzewami i nagle wyszedłem i coś zaczęło wyć, moi drodzy, jakiś wielki taki potwór zaczął nagle wyć i mnie gonić. Dopiero co zdołałem uciec, ale coś dziwnego się tam dzieje, moi drodzy. Nie wiem w ogóle, co robić. Zobaczcie na to, tam w ogóle coś stoi. Tam, moi drodzy, za tym, tutaj za tymi drzewami, tam stoi coś strasznego. Nie wiem, w ogóle chciało mnie tu zaraz uderzyć, ale nie wiem za bardzo, co robić. Jest to naprawdę straszne. W każdym razie, moi drodzy, napiszcie w komentarzu, co to może być i co to może być coś takiego dziwnego, co tak strasznie wyje. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. W każdym razie, dobra, moi drodzy, muszę zacząć coś robić, bo nie wiem, jak się tego pozbyć z mojego domu. Jeszcze raz tam pójdziemy w ogóle zobaczyć, może to już w ogóle sobie poszło czy coś. Ale dobra, ja się generalnie troszkę się tego boję. Ale dobra, pójdziemy tutaj jeszcze raz zobaczyć. Może w ogóle, bo już jest generalnie zmierzch. A, moi drodzy, jest tutaj, jest! Zobaczcie, co to w ogóle. O nie, on tutaj wyje, zobaczcie, co to w ogóle. Co to w ogóle jest? A! Dobra, już muszę uciekać szybko. Jeju, co to jest i czemu to tak w ogóle wyje? O co chodzi? Szybko! Moi drodzy, za rzekę, za drugą stronę rzeki muszę iść. On tam jest, widzieliście to? To jest coś naprawdę przerażającego. Czy wy to, moi drodzy, w ogóle widzieliście? Co to w ogóle ma znaczyć? Naprawdę nie wiem, ale dobra, moi drodzy, ja nie wiem, jak w ogóle mogę to załatwić, jak to mogę w ogóle pokonać, bo już się noc robi, moi drodzy, ale w ogóle też nie wiem, skąd się tutaj wzięły te wieże, moi drodzy, może w tych wieżach będzie coś, co może im pomóc, ale za bardzo nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi, bo tych wież też tutaj nie było, nie widziałem ich wcześniej. W każdym razie zobaczcie, tu są w ogóle jakieś schody na tą wieżę, zaraz spróbuję tutaj jakoś wejść na te schody i mam nadzieję, że coś mi tutaj jakoś pomoże w ogóle, więc spróbujmy tutaj wejść na te schody. Tu jest jakieś zejście na górę w ogóle, zobaczmy, co tutaj nic nie ma na górze, ale tam, moi drodzy, nie wiem w ogóle, czy tam coś jest. Zaraz pójdziemy zobaczyć tamtej wieży, bo nie mam pojęcia, ale moi drodzy, naprawdę to, co tam jest, jest jakieś przerażające. Ja nie wiem, moi drodzy, co ja mogę zrobić, żeby, zobaczcie, na jedno uderzenie zabrało mi to, moi drodzy, pół życia. I naprawdę nie wiem, moi drodzy, ale dobra, muszę jakoś to w końcu załatwić, bo jak nie odzyskam mojego domu przecież. Ale dobra, pójdziemy, muszę w ogóle coś zjeść. Tutaj, zobaczcie, jest druga wieża. Tylko o co w ogóle chodzi w tej wieży? Zobaczcie, tu jest jakaś tabliczka w ogóle. Nie zdołasz przed nim uciec, rób co mówię. O co chodzi? Co się właśnie dzieje? Może na tej wieży w ogóle coś jest? Też nic tutaj nie ma, ale zaraz, zaraz, o co tutaj chodzi? Czemu tu jest tabliczka? Czemu tu jest tabliczka? Nie zdołasz przed nim uciec? Rób co mówię. O co chodzi, moi drodzy? Tu jest kolejna tabliczka, zobaczcie. Czy może, moi drodzy, przynajmniej to coś będzie w stanie mi jakoś pomóc, bo naprawdę troszeczkę się boję, co ja w ogóle mogę zrobić w takiej sytuacji. Tu jest tabliczka idź za mną. Okej, ale tu jest kolejna tabliczka, zobaczcie, tylko nie wiem w ogóle, kto pisze te tabliczki, o co chodzi. Czemu one w ogóle tutaj są? W lewo. Czekajcie, mam w ogóle jakieś pochodnie, rozjaśnię sobie, bo już się zmierzch robi.
Tu jest tabliczka w lewo, okej, czyli pójdziemy teraz w lewo. Tu jest kolejna tabliczka, zobaczcie. Tu jest tabliczka idź pod brzozę po lewej, czyli tam jest, moi drodzy, chyba brzoza po lewej. Może to chodzi o to, a może o to chodzi o tą brzozę, ale nie wiem do końca. Troszkę się boję, moi drodzy, ale naprawdę, o co chodzi? Skąd się w ogóle biorą takie rzeczy, moi drodzy, na normalnym Minecrafcie se gram i skąd się biorą takie rzeczy? Naprawdę nie wiem. Ale dobra, tu jest w lewo jakaś brzoza, pójdziemy zaraz do tej brzozy. Tylko coś w ogóle zjem. Zobaczcie, tu jest jakaś w ogóle jakieś zejście na dół, ale moi drodzy, tu jest napisane idź pod brzozę, czyli może faktycznie do tego zejścia. Tu jest jakieś zejście, nie wiem czemu tam jest lawa i czy to jest dobry pomysł, żeby tam wchodzić, ale dobra, zejdziemy tam. Może, moi drodzy, to coś mi w ogóle pomoże, więc dobra, zejdziemy tutaj na dół. Tu jest w ogóle jakaś lawa, zobaczcie w ogóle o co chodzi tutaj z tą lawą. Dobra, moi drodzy, spróbuję jakoś tędy przejść i tu jest w ogóle jakaś ściana, to jest jakaś ściana, w ogóle o co chodzi? Dobra, spróbuję tędy przejść. Ojej, tutaj żebym się nie spalił w lawie, muszę chyba to przeskoczyć. Ojej, dobra, przeskoczę. Na szczęście udało się, zobaczcie, tu jest w ogóle jakiś labirynt, czy w ogóle co? Tu jest jakiś labirynt chyba. Zobaczcie, tu jest jakaś ściana z tabliczkami, co? Zobaczcie, jeśli tu dotarłeś, to masz tylko jedną szansę na przetrwanie, wykorzystaj ją. Mnie już to spotkało, nie daj się zamienić S. O co chodzi, moi drodzy? Kto jest na S? Co to jest za S, moi drodzy? Widzicie? Ktoś podpisał się, moi drodzy, jako S. O co chodzi? Kto to może być? Napiszcie w komentarzu, kogo znacie na literę S i kto to w ogóle może być. Ale dobra, moi drodzy, ja się troszkę boję, ale dobra, chyba powinienem zajrzeć teraz w tym momencie do tej skrzyni, więc tak też zrobię. Zajrzymy do tej skrzyni, więc zobaczmy w ogóle, co to jest w ogóle. Jakaś książka i mamy tutaj jeszcze jakąś strzelbę, zobaczcie, to jest prawdziwa strzelba, moi drodzy. Zobaczmy tą książkę. Jeśli to czytasz, to znaczy, że jesteś bliski odkrycia prawdy o moim bracie. Co? O jakim bracie? O co chodzi? Jaki brat? O moim bracie? Już jako dziecko pewien czarodziej zmienił go w coś takiego i teraz zabija wszystko, co napotka żywego. Właśnie dostałeś strzelbę, która jest jedyną nadzieją na zabicie go, jednak musisz znaleźć, to jest chyba druga strona, musisz znaleźć amunicję, a w tym ci już nie zdołam pomóc. Żegnaj. Slenderman, co? Co, moi drodzy? Slender... Nie. Slenderman? Czy to jest prawda? Czy... Nie, nie wierzę w to, co czytam, moi drodzy. Czy to jest... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj było napisane, że zobaczcie, prawdę o... Spotkało żywego, moi drodzy, co było napisane? Prawdy o moim bracie, czyli Siren Head, czy coś dużego z tymi syrenami w głowie, co właśnie prawie mnie zabiło, to jest brat Slendermana? Czy to jest możliwe, moi drodzy? Przecież to jest niemożliwe, żeby to był brat Slendermana. A Boże, moi drodzy, czy właśnie Czyli właśnie wychodzi na to, że Slenderman uciekał przed swoim własnym bratem i to właśnie Siren Head jest jego bratem. Co, moi drodzy, dobra, słuchajcie, nie, muszę naprawdę coś zrobić, bo naprawdę, jeżeli to dalej jest przy moim domku, już pal licho, że to jest brat Slendermana, muszę coś zrobić. Ale dobra, moi drodzy, pójdziemy zaraz tam i spróbuję coś jakoś z tym zrobić, bo to naprawdę jest troszkę niepokojące, ale słyszeliście, co tu jest napisane? Zobaczcie, muszę zdobyć amunicja, w tym ci pomoże. Moi drodzy, mam strzelbę, tylko że nie ma amunicji, widzicie, nie mogę z niej strzelić, ale gdzie do jasnej, ciasnej jest amunicja, moi drodzy? Nie mam bladego pojęcia, gdzie może być amunicja do tego czegoś, ale to oznacza, że chyba muszę jakoś poszukać, bo nie wiem, moi drodzy, mam nadzieję, że ten Slenderman chociaż zostawi mi jakąś amunicję, bo jeżeli nie, to będzie tak trochę ciężko, moi drodzy. W każdym razie tu jest ta poprzednia, moi drodzy, wieżyczka. W ogóle jakieś pszczoły se latają, ale moi drodzy, gdzie może być? W ogóle to ja zjem sobie jeszcze jabłuszko, ale gdzie do jasnej, ciasnej może być amunicja do tej strzelby? Może jakieś wskazówki tu będą? Muszę poszukać, bo może tutaj będą jakieś wskazówki. Gdziekolwiek coś może tutaj być, moi drodzy. Tu jest w ogóle coś. Dobra, moi drodzy, na serio, już bez jaj, gdzie to może być? W ogóle gdzie może być cokolwiek? Nie wiem, porozjaśniam sobie tutaj jakimiś pochodniami, żeby może coś przeoczyłem, moi drodzy. Coś, może w tej wieży coś przeoczyłem w ogóle. Ale zaraz, może tutaj coś przeoczyłem. Co? Czekajcie, czekajcie, coś tu chyba jest, zobaczcie. Co to jest w ogóle? Zobaczcie. Niebieskie, co za zagadka prosta jest jak Siren Head? Czy to był faktycznie Siren Head? Miałem rację, moi drodzy. Niebieski jak niebo, bez tego nic by nie było. O co chodzi? Niebieski jak niebo, bez tego nic by nie było, moi drodzy. O co z tym chodzi? To jest chyba jakaś, to jest ta zagadka chyba, moi drodzy. Napiszcie, co jest odpowiedzią do tej zagadki w komentarzu. Co jest niebieskie jak niebo i bez tego nic by nie było? O co może chodzić, moi drodzy? Co to jest w ogóle? Niebieskie jak niebo. Co jest jeszcze niebieskie? Bez tego nic by nie było. Niebieskie jak niebo. Niebieskie, no co jest niebieskie? No te kwiatki są niebieskie, woda jest niebieska. Bez tego nic by... Czekajcie, wiem! Przecież niebieskie jest niebo, a bez czego by nic nie było? Bez wody by nic nie było przecież, bo wszystko jest zrobione z wody. Czyli odpowiedzią tej zagadki jest chyba woda, moi drodzy. Czyli to oznacza, że muszę gdzieś szukać w jakiejś wodzie w ogóle. Woda, gdzie tu jest woda, moi drodzy? Tu jest jakaś woda w ogóle. Tu jest woda, tam jeszcze chyba jest dalej rzeka. Może zobaczę, może tutaj w ogóle coś będzie. Tutaj, <gasps> czekajcie, co to jest w ogóle za dziura? O co chodzi? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zobaczcie, tam coś jest, zobaczcie, tu coś jest. Muszę tam przypłynąć. Zobaczcie, tu jest amunicja! Ale tylko jedna amunicja. Co ja mam zrobić z jedną amunicją, moi drodzy? Muszę szybko wypłynąć na powierzchnię, bo to będzie źle. Ale dobra, o co ja zrobię, moi drodzy, z jedną amunicją?
Dobrze, przynajmniej ją mam, moi drodzy, ale czekajcie, jeszcze, moi drodzy, nie wiem, czy widzieliście, ale coś mi tutaj się nie podoba. Widzicie tamtą wieżę? Ona wygląda troszeczkę inaczej w porównaniu do tej wieży. Tam jest jakiś blok na tej wieży, co nie? Spróbuję pójść do tej wieży i spróbuję zobaczyć, może coś w ogóle tutaj przeoczyłem jeszcze, moi drodzy, bo to naprawdę może to jest chyba coś dziwnego, ale dobra, na początku muszę na nią w ogóle wskoczyć, ale Boże, obym w ogóle odzyskał mój dom, bo to naprawdę jest troszeczkę straszne. Dobra, zobaczcie, tu tego bloku tutaj nie było, może coś jest, czekajcie, spróbuję go w ogóle zniszczyć, może coś tutaj będzie w ogóle. Zobaczcie, jest tutaj skrzynia pod tym i kolejne dwie amunicje, moi drodzy. Mam 3 amunicje do karabinu, ale na razie strzelać nie będę, bo nie chcę przez przypadek wystrzelać amunicji, moi drodzy. Ale dobra, to znaczy, że możemy pójść, spróbować zapolować na Siren Heada, moi drodzy. Pójdziemy właśnie teraz i zapolujemy na niego, ale dobra, słuchajcie, idziemy teraz. Tam, moi drodzy, jest mój domek. W ogóle zobaczę, czy w ogóle go widać z tej wieży, bo naprawdę, albo dobra, już pójdę bez tego, bo naprawdę tam, tam widzicie, moi drodzy, tam między tymi drzewami jest mój dom. Pójdziemy tam właśnie zaraz, tylko zjem sobie jakieś jabłuszka i spróbujemy załatwić tego Siren coś tam, chociaż nie wiem, czy starczy mi amunicji. Dobra, moi drodzy, czy wy też to słyszycie, tą syrenę tam, która wyje? Dobra, moi drodzy, pójdę tam z tą strzelbą, ale naprawdę, żeby tylko nic tam takiego nie było. Dobra, zaczaimy się na niego w ogóle. On tam, zobaczcie, on tam dalej stoi. On tam dalej stoi, zobaczymy. Zobaczcie, moi drodzy, on tam jest dalej. Podejdę do niego. Zobaczmy w ogóle, moi drodzy. On tam jest, zobaczcie! On tu jest! On tu jest! Strzelamy! Strzelamy! O nie! O nie, moi drodzy! O Boże, nie! O nie! Zobaczcie! Dobra, moi drodzy, pójdziemy jeszcze postrzelać do niego. Pójdziemy, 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 pójdziemy. O nie! O nie, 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 o nie! Oj! Udało się! Zobaczcie, moi drodzy, udało się! Udało się, moi drodzy, całe szczęście, że ta amunicja, moi drodzy, to chyba były jakieś magazynki, to były, bo całkiem dużo dało mi się strzelać. Ale zobaczcie, moi drodzy, w każdym razie nareszcie, moi drodzy, odbiłem mój dom, który jest bardzo mały i bardzo koślawy, ale tylko on mi został, bo dopiero tutaj zaczynam grać. W każdym razie, moi drodzy, całe szczęście, że wszystko dobrze się skończyło, ale nie wiedziałem, słuchajcie, że naprawdę to jest brat Slendermana, to naprawdę się nie spodziewałem. W każdym razie, moi drodzy, napiszcie w komentarzu, czy chcecie zobaczyć więcej takich filmów. Napiszcie Siren Head, jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich filmów. I zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i papa, cześć, elo, elo, Benz!